Hejka, tu Sandzia, a dzisiaj zapraszam Was na vlogaska z Warszawy. Kochani moi drodzy, jesteśmy już w Warszawie, jest godzina 7:30, bo kierowca zapierdzielał, bo powinniśmy być o 8:00 w sumie.
No, i to na zachodnim.
Zachodni to później.
A.
No.
No, to nie, to dobrze jechał. Po prostu niespodziewanie okazało się, że może nas zawieźć na centrum, a <laughs> stąd mamy bliżej po prostu, także...
Więc może nie wyszło źle. Tutaj widać, kochani moi drodzy, Pałac Kultury.
Widzowie, Pałac Kultury, widzieliście to kiedyś?
A tutaj mamy złote tarasy.
Złote tarasy, widzowie, ale... O kurwa. O kurwa, widzowie.
Chciałam powiedzieć, że piska bardzo.
Dobra, uciekamy stąd.
Dobra. Moi drodzy, odzywamy się, nie sprzątnął nas wiatr i trafiliśmy do Maczka. Jemy sobie tościki. W ogóle wiecie, że to jest odwrócona bułka?
Mhm.
Z pałacu. Ale kocham tościki w maku. Dzień dobry, panie fotografie.
Dzień dobry.
Ustawiamy sobie właśnie lampy. Na razie tutaj na białym tle, później może weźmiemy te niebieskie, te krzesełka. No i będziemy coś kombinować. Jak tam, chłopcio?
Trochę mnie to stresuje, że mamy zwłokę.
No. My trochę też. 9:30. A baby jeszcze nie zaczęły makijażu tam. Ale damy radę, chłopcie. Nie mogę wam jakby pokazać wszystkiego, nawet w sumie nie wiem, czy mogę cokolwiek, <laughs> ale co się da, to wam tutaj pokażę z tej sesji. Na pewno będę wam pokazywać, jak tam dziewczyny się malują i może pozadaję im jakieś pytanka, jeżeli będą chciały mi odpowiedzieć. I chłopciowi, jak już się trochę będzie mniej stresował. Chyba że chcesz teraz na odstresowanie.
Co?
Chcesz teraz pytanka na odstresowanie, czy nie?
Nie.
Dobra.
Ujej.
Witam, to jest moje kochane.
Hello.
O Jezu, jak ty pięknie wyglądasz. Ty również, ale Karina jest taka opalona i to tak ładnie wygląda.
No, piękna jest, piękna. Dziewczynka nasza.
Gwiazda. Dobra, zadam wam, kochane, 3 bądź 4 pytanka.
I'm ready.
Tak, jesteś gotowa? Zacznijmy od tego. Czekajcie, bo teraz zapomniałam w ogóle, co ja chciałam powiedzieć.
Po prostu Sandra się zawstydziła.
Tak, zawstydziłam się Kariną.
Zawstydziłam ją.
O Jezu, teraz jakie światło jeszcze.
Boże, mam nadzieję, że pytania nie będą trudne, naprawdę. Ja nie jestem dzisiaj elokwentna.
Ja też nie.
A więc tak, jakie jest twoje największe marzenie związane z modelingiem?
Zaliczyć wszystkie Fashion Weeki chyba na świecie po prostu. 4 takie główne.
Mhm.
Czyli Nowy Jork, Londyn, Paryż i Mediolan. No, tak w połowie chociaż G i Karanji dorównać, no nie? Z modelingiem, ale to tak sobie sprawdźcie, kto to.
No właśnie, bo nie wiem.
Nie wiem, tu taka moja jest fave.
Jeśli chodzi o modeling.
Okej. A twoje obecne największe osiągnięcie?
Moje największe osiągnięcie? No, chyba fajny edytorial w Londynie.
Myślę, że praca ze mną to jest twoje największe osiągnięcie.
O, tak, tak. I'm sorry, zapomniałam.
Dobra, a co jest najtrudniejsze twoim zdaniem w modelingu?
Czysta głowa, czysta psychicznie głowa, bo jesteśmy bardzo też narażone na to, gdzieś tam cały czas widzimy te modelki na różnych castingach i mimo wszystko każdy próbuje się nie porównywać, ale to jakby wychodzi mimowolnie i jakby
Mhm.
Mimowolnie.
tak, i czysta głowa jest najważniejsza. Ale to dużo pomaga, jeśli ma się bardzo dobrą matkę agencję i dużo rozmów z nią. I ja pozdrawiam moją matkę agencję, to jest mój Bartłomiej Biały i jest fave.
Dobra, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Olga, czy jesteś gotowa?
Jestem, no. Nie mogę być chyba bardziej.
Dobra, to jakie jest twoje największe marzenie związane jakby z wizażem?
Ja uwielbiam pracować właśnie przy sesjach zdjęciowych i wydaje mi się, że jakaś praca dla takich czołowych magazynów, jeżeli chodzi o modę, o tą strefę beauty, nie wiem, Elle, Vogue, myślę, że to leży w tych moich największych takich marzeniach.
A co jest najtrudniejsze w twojej pracy?
Praca z klientem po prostu. Ten, kto pracuje z klientem, ten się w cyrku nie śmieje. <laughs> Nie, ja oczywiście uwielbiam swoje klientki i lubię z nimi pracować, ale wiadomo jak jest i praca z drugim człowiekiem nie należy do najłatwiejszych, więc myślę, że to zdecydowanie. I tak jak tutaj Karina powiedziała w sumie, to też jest otwarta głowa u mnie.
Mhm.
Wyjście poza strefę komfortu wiele razy, wielokrotnie.
A jaka jest najbardziej znana, popularna osoba, jaką malowałaś?
Kurczę, nie wiem w sumie kto. Zależy z jakiej, może nie branży, ale z jakiej tutaj sfery.
Mhm.
Jeżeli chodzi o Polskę i takie typowe nazwiska w sensie legendy i tak dalej, to chyba Izabela Trojanowska. Wydaje mi się, że ona jest taką osobą, artystką, którą każdy kojarzy w każdym wieku. Mam na myśli tutaj też osoby typu nasi rodzice, dziadkowie.
Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy. Było nam bardzo miło.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs>
Lecę do fotografa. Fotografia, mam do ciebie parę pytań. Coś ci nie pasuje?
No.
A co?
Robi mi się cień po lewej stronie.
Znowu, bo się światło zmieniło.
No.
Kurczę.
Pewnie jak przestawię lampę, to wtedy cień będzie się robił po drugiej stronie, co?
Ja to się nie znam. Mój drogi, jakie jest twoje największe fotograficzne <laughs> marzenie?
Ale w sensie, jeżeli chodzi...
Jako fotograf.
Ale żeby kogoś sfotografować, czy...
Twoje marzenie.
No nie wiem, no... Ogólnie moje marzenia raczej się nie wiążą z fotografią.
No, ale pytam o takie. No Boże.
No dobra, no to moim marzeniem jest, żeby był pokój na świecie.
No, mówię o fotografii, gość.
No bo ja chcę zrobić takie zdjęcia, żeby u ludzi wywołał spokój, harmonię, żeby nie było wojen.
Dobra, weź.
Nie wiem, no chyba żeby z tego się jakoś tam utrzymać po prostu. Raczej nie mam jakichś wygórowanych marzeń, jeżeli chodzi o takie coś.
Aha, okej.
Najważniejsze to, żeby miał z tego fan. To jest moje marzenie.
O, to bardzo ładne.
Ale wam błysnąłem, widzowie.
No przecież ja Jeszcze zadaj pytania, czy ty możesz...
Jeszcze? Aha, dobra.
No, po trzy.
Przepraszam, tak?
Twoja ulubiona modelka, jedyna odpowiedź to Sandra Grabarczyk. Co wybierasz? Uważaj, co mówisz.
Wybieram Sandzie Grabarczyk.
O, piękna odpowiedź, dziękuję. A co jest najtrudniejsze w twojej pracy fotografa?
Nic. To jest prosta praca. Macie sprzęt, włączacie auto i przycisk.
Ale ja nie.
Widzicie? Samo się robi. Nawet lamp nie musisz wyzwalać. Kiedyś to było trudne. Tu trzymałeś przycisk, tu miałeś aparat i musiałeś w tym samym momencie kliknąć. A teraz?
Jeszcze jakieś prochy były.
No, a teraz? Kurde. Laptopa masz, o jaki duży podgląd. Jak ładne zdjęcie zrobiłem. A nie, brzydkie jednak.
Nie no, mi się wydaje, że światło.
Nie no. Nie no, światło to trzeba zrozumieć. Jakby no, musisz, trzeba...
No, czyli jest trudne.
No, czyli jest trudne. Nie.
Dziewczyny ładniej mówiły.
Jakieś dziwne masz te pytania. Myślałem, że nie wiem, zadasz pytanie typu, co lubisz robić?
No.
Czy lubisz Kinder Bueno?
<laughs> Lubisz Kinder Bueno?
Kocham Kinder Bueno. Kinder, proszę, dajcie im współpracę. Ale Kinder Bueno jest zajebiste.
Zapraszam Wedel, Milka.
A ja les.
Ja bardzo chętnie. Ja bardzo chętnie.
Nie, no dobra, no co jest trudne? No, trudno to jest mieć pomysł. To jest bardzo trudne, znaleźć pomysł. Trudne jest światło, trudna jest obróbka.
Wszystko jest trudne.
I czasami, i właśnie chciałem to powiedzieć, że czasami trudne są modelki.
Bo na przykład Sandziaga lubi mrugać. Jak ci się, chłopcze, podoba?
<laughs> Zajebiście, widzowie.
Podobają ci się fotki?
No.
Mi też bardzo, bardzo, bardzo. No nie mogę wam ich tutaj pokazać, no bo no, docelowo one idą do magazynu, więc no musicie wybaczyć. Jak już będzie można pokazać, no to pewnie u chłopcia na Instagramie.
Albo u Kariny J.
Albo tak, albo u Kariny i Olgi. Na billboardzie, na okładce Vogue'a i wszędzie, wszędzie będą te zdjęcia. Zapamiętajcie, Hubert Ludwiczak. O, wracają bicki, wrócił na siłownię. <laughs> Powiem wam, że musimy z chłopciem kiedyś przyjechać do studia i zrobić taką moją sesyjkę, bo po prostu mam takie, że omega, ja też chcę takie zdjęcia ładne. No ale nie jestem taka ładna jak Karina. W sensie ono to jest wow.
Siema. Masz brudny obiektyw.
Kochani, jesteśmy już po sesji. Teraz trafiliśmy na jedzonko. Zajebiste. Czujecie, że ładne, tanie i dobre? To jest nie do pomyślenia. Jakie kulki zajebiste. W ogóle kocham, kocham. Idziemy wpieprzać.
Pięknie. Smaczna kreweta?
Mhm.
<laughs> Wyszliśmy z jedzenia, siedzieliśmy tam 5 godzin, aż dziwne, że nas nie wyrzucili.
Nie no, chyba 5 nie.
<laughs> Nie no, 5 nie.
Nie.
4,5. Ja pierdzielę, jak pizga. Widzowie, ja chyba jednak nie nagrywam, bo pizga i mi zwieje kapelutek. Dobra, ogólnie jechaliśmy sobie Boltem, Woltem, nie wiem. Był zwałowy ziomek. W ogóle idziemy teraz na busa. Nie wiemy, skąd odjeżdża ten bus i nagrywamy ten urywek na szybko, totalnie w drodze, bo chciałam nagrać to pod Pałacem Kultury. Tak? Czy dojedziemy do domu? Nie mam pojęcia, oby tak.
Widzowie, to jest zmarnowany oświetleniowiec.
Asysta oświetleniowa, it's me. Jezu, spałam dzisiaj 3 godziny. Ja nie mam siły. Chcę wam jeszcze coś tutaj powiedzieć do tego vloga, ale jest już tak ciężko, jeszcze jestem głodna i pić mi się chce i spać. Gadaliśmy, to szliśmy na busa. Udało się. Zdążyliśmy na busa i wróciliśmy do domu. Ale w ogóle to było tak, że jakby my jesteśmy tutaj i tutaj są autobusy. Ale tutaj był koncert WOŚP i musieliśmy pójść tak. A mieliśmy 10 minut. Także było ciężko. Kapelutek mi spadał, musiałam go w końcu zdjąć. Wiało, tu mnie wszędzie zawiało, było mi zimno. Jeszcze kolka mnie złapała i słuchajcie, no masakra. Myślałam, że nie dojdę do tego busa. No takie przeżycia. I co? Gówno.